Naszym gościem Mateusz Rzadkosz. Witaj, Mateusz.
Witam, cześć.
Mateusz, no smutny chyba ten zakończ... smutne to zakończenie kariery amatorskiej, ostatnia walka, no i porażka. Co się stało, powiedz?
Nie chcę się tłumaczyć. Było kilka problemów, ale wczoraj biegałem, musiałem robić wagę. Okazało się, że nie boksujemy w półciężkiej wadze, ani w umownej siedemdziesiąt osiem kilo, tylko że muszę mieć siedemdziesiąt pięć kilo. No wyobraźcie sobie, przyjeżdżam we wtorek i mam do zrzucenia cztery kilo, jak to wszystko wyglądało. Jedyne co mogę powiedzieć, to przepraszam i do zobaczenia następnym razem.
A Mateusz, a dlaczego tak się, tak się stało, że nagle mieliście zmianę kategorii wagowej? Bo no jest, nie wiem, dzień do walki, coś się stało, rywal nagle, nie wiem, w, w, w trochę lżejszy przyjechał, czy, czy co się stało, że musiałeś zbijać?
Przyjechał zawodnik, ja dostałem informację, że boksuję zawodnikiem z kategorii półciężkiej. Później, że kategoria siedemdziesiąt osiem, że umowna, że on jest lżejszy. Ja miałem ostatnią walkę w kategorii półciężkiej, walkę fenomenalną, którą usłyszałem to od czy Mateusza Masterniaka, czy Piotra Wilczewskiego. Dzisiaj nie było nóg kompletnie, to co powiedziało jury Darek Michalczewski, nie ma nóg, jak, jak słoń, jak drewno, jak nie bokser w ogóle. To aż, no co mogę zrobić, no żenada po prostu.
Czyli ty ze swojej dyspozycji jesteś niezadowolony.
No jak można być zadowolony, jak ja pracuję siedem tygodni, wylewam z siebie siódme poty, jestem pilnowany sam przez siebie, przez trenerów, jem, odżywiam się, robię wszystko, co można, żeby było jak najlepiej, po czym wychodzę do ringu, psychicznie jest okej, bo nie mam żadnej spinki, wiadomo, jakaś adrenalinka jest, czuję się dobrze, nie ma nóg, nie ma lewego prostego. Ja tego zawodnika powinien zrobić, jeśli nie przed czasem, to do jednej bramki. Taka jest prawda.
A powiedz, co teraz, bo tak, kariera zawodowa cię czeka, no taki trochę zimny prysznic na sam koniec, ale chyba nie załamuje cię to.
Nie, jeśli bym się załamał, to pokazałbym wszystkim, że jestem do niczego i że nadaję się do zbierania ziemniaków gdzieś tam na polu, nie obrażając tych, którzy to robią. Trzeba wrócić, odpocząć, wrócić na salę jeszcze mocniejszym. Teraz jest debiut, więc nie możemy sobie pozwolić na, na przegraną. Trenować i ustalić przede wszystkim kategorię wagową, w której będę boksował i żebym wiedział, że boksuję w siedemdziesiąt sześć, a nie, że ja cztery dni przed galą muszę zbijać cztery kilogramy.
A powiedz e, jeszcze tak na koniec, jeżeli chodzi o tą lożę, e, którą mieliśmy okazję przed chwilą słuchać, jakie to uczucie wysłuchiwać takich werdyktów od, od y, takich zawodników jak Michalczewski, jak Guzowska i później jak e, a trener Andrzej Gmitruk, bo czy to jest takie, że tak powiem, bardzo cię to e, podłamało psychicznie, bo tak zastanawiamy się, jak to wpływa na tych młodych chłopaków, którzy tu zostają no, momentami zbru zbrugani z błotem.
To zależy od ich psychiki. Jeśli staje naprzeciwko ciebie gość, który był dziesięć lat, przepraszam, pan Darek Michalczewski, który był dziesięć lat mistrzem świata i mówi ci, słuchaj, masz drewniane nogi, ale jest jakiś potencjał, wróć na salę i trenuj, To, to zaszczyt. A jeżeli ktoś wysłuchuje, że Darek mówi, masz nogi jak drewno, nic nie potrafisz, znaczy nie, no przepraszam, nie powiedział, że nic nie potrafi, ale że w dzisiejszej, czego brakowało w tej walce? Nie było nóg, nie było lewego prostego. Jeśli ktoś się załamuje po czymś takim, wraca do domu i, i płacze i nie wraca na trening, to jest słaby. To jest słabość. Ja jestem góralem i ja nie mam prawa się poddać po takiej porażce. Muszę wyjść i pokazać, że jestem lepszy. Ta walka była równa, mimo tego, że on był, miał pięć razy, przepraszam, cztery razy tyle walk, co ja prawie. Wró- wrócić jeszcze silniejszym. Walka była równa, ale bardzo brzydka ze względu na to, że nie miałem lewego prostego i nie miałem nóg. Tylko wracamy do domu, odpoczywamy i wracamy na salę po to, by ciężko pracować.
No właśnie mówiłeś o tym lewym prostym, ta lewa ręka była trochę za nisko. Dlaczego? Dlaczego? Bo tam brakowało tej lewej ręki, żeby się podniósł trochę wyżej momentami.
Bardzo dużo prawych bezpośrednich wchodziło, mimo że zawodnik jest niższy. No, żenada, mój błąd, wolniejszy, brak oczka, brak refleksu, lewa ręka nisko, to zawsze był mój problem. Ale to trzeba poprawić, bo naprawdę my już ważymy trochę kilogramów i te ciosy odczuwać. Jak ta, ja tak będę boksował dalej, to przyjdę do was za dwa lata po jakiejś walce i nie będziemy się mogli dogadać tutaj, no. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć na gorąco, muszę iść od, odpocząć, oglądnąć walkę, spotkać się z trenerem, porozmawiać i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Czego ci życzyć teraz po tej porażce, powiedz?
Zdrowia! Jak będę zdrowy, to wszystko zależy ode mnie. Muszę wracać i boksować. Nie mam, można powiedzieć, jakichś wielkich problemów z tą walką. Po prostu przegrałem ją. Byłem może nie słabszy, ale gorszą, gor, gorszy dyspozycyjnie tego dnia. Przepraszam wszystkich, bo naprawdę chciałem wam pokazać tutaj wielki boks, to nie wyszło. No co ja mogę? No przepraszam, no przepraszam trenera Gmitruka, bo na pewno go zawiodłem. Przepraszam trenera Jarka Soroko, moją rodzinę, która tutaj jechała dwieście pięćdziesiąt kilometrów i, i widzieli Rzadkosza, który się tarza po ringu. Żenada, przepraszam.
Dziękuję bardzo i powodzenia.
Dzięki, do zobaczenia. Bardzo chciałbym podziękować firmie Portfel. Zszedłem z ringu po przegranej, po brzydkiej walce. Oni bardzo mocno mi pomagali, pomagają. No nie wiem, no jak to nawet powiedzieć. Wspaniałe wsparcie, wszyscy przyszli, pogratulowali, e, powiedzieli, że nic się nie stało. Ogromny szacunek dla tych wszystkich ludzi, ponieważ są wspaniali ludzie. Dziękuję im bardzo i przepraszam ich za tą porażkę. Mam nadzieję, że to było pierwszy i ostatni raz. Dziękuję.